Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. W kolejnym odcinku z cyklu Pogadanki matematyczne. Tym razem chciałabym porozmawiać na temat tego, co warto wiedzieć, zanim rozpoczniesz studiowanie matematyki. Jeżeli słuchasz pierwszy raz filmiku z tego kanału, ja jestem Dominika i od ponad 20 lat pomagam studentom, ale i także licealistom w ich zmaganiach z matematyką. I już tysiące osób skorzystało z mojej pomocy w formie indywidualnej, ale i także w formie tych filmików, które można znaleźć na kanale Matematyka na Plus. I w tym roku także wystartowałam z platformą kursynaplus.pl, gdzie możesz znaleźć pomocne kursy z matematyki na poziomie studiów i nie tylko. Wracając do naszego tematu. Co warto wiedzieć, zanim rozpoczniesz studiowanie matematyki? To jest temat rzeka. Dlaczego? Chociażby dlatego, moi drodzy, że na kanale Matematyka na Plus tych filmów jest już dziesiątki w tym momencie. Filmów, które mówią o tym, co to znaczy, po co mi ta matematyka i tak dalej, czyli jest to temat dosyć, można byłoby powiedzieć, gorący. No i w tym filmie chciałabym Wam mocno Was uczulić na pewne rzeczy, zważywszy na to, że w tym momencie, kiedy nagrywam ten film, odbywa się pierwsza sesja kolokwialna dla studentów pierwszego roku, pierwszego semestru, czyli nagrywam go gdzieś tak w połowie listopada i jest pewien szał i to jest też sprawdzian dla studentów, którzy podjęli się studiowania matematyki. Sprawdzian tego, czy oni faktycznie się nadają się do studiowania tego kierunku, bo powiem Wam szczerze, że z tego, co rozpytuję, co roku pytam studentów, z którymi współpracuję z różnych miast i faktycznie w większości już gdzieś tam jakaś jedna grupa zniknęła, część osób odeszła, już niektórzy mieli na przykład na początku listopada pierwsze kolokwia i też już niektórzy stwierdzili, że to nie dla nich, więc zaczynają się roszady. Jakby im dalej w las tego pierwszego semestru, tym na studiach zostaje tak naprawdę część osób, która faktycznie czuje, że powinna to studiować. No i ty, kandydacie, mój drogi kandydacie na studia matematyczne, co powinieneś wiedzieć? Co warto wiedzieć, zanim rozpoczniesz studiowanie matematyki? Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że matematyka kojarzy nam się z liczeniem zadań, prawda? Bardziej złożonych, mniej złożonych, ale bardzo schematycznych. No i kiedy startujemy ze studiami matematycznymi, nagle okazuje się, że my nie jesteśmy totalnie przyzwyczajeni do tego, żeby korzystać z teorii. No i najważniejszą rzeczą, którą powinieneś, powinnaś wiedzieć przed rozpoczęciem, nawet przed rozmyślaniem na ten temat, jeżeli chodzi o studiowanie matematyki, to jest to, że na Twoich studiach podstawą będzie teoria.
Czyli jeżeli Ty teraz nie masz w ogóle nawyku, żeby uczyć się na przykład definicji jakiejś, na przykład czym jest odcinek, czym jest prosta, albo jakieś inne obiekty matematyczne i uważasz, że jest Ci to zbędne i nie potrafisz, najważniejsze, nie potrafisz z tego wyciągnąć nic głębokiego, to znaczy, że możesz mieć problem z wieloma przedmiotami na studiach matematycznych, bo studia te nie polegają na tym, że Ty usiądziesz i ktoś Ci da na przykład jakieś fajne zadanka z równań kwadratowych czy z wielomianów, tylko będziesz na początek i tak naprawdę cały czas uczony ogromnej ilości teorii. Bo jak wiesz, to będzie się składało z dwóch części, taki jeden przedmiot, pierwszy to będą tak zwane wykłady, drugi to będą ćwiczenia. No i na wykładach będziesz poznawał, poznawała różne ciekawe rzeczy typu właśnie definicje, własności twierdzenia, lematy itd., itd. No i ćwiczenia, które będą związane z tym przedmiotem, na przykład z analizą czy z logiką i teorią mnogości, będą miały na celu tę teorię wykorzystać. Czyli Ty nie będziesz działał na takiej zasadzie, że dostajesz listę zadań i szukasz w internecie, czy masz coś, bo w większości tych zadań nie będzie w internecie i tego jakby to też trzeba mieć świadomość, że internet tutaj nie do końca Ci pomoże, bo to nie o to chodzi, żebyś Ty się uczył wszystkiego, co już jest rozwiązane, tylko żebyś Ty się stał matematykiem, czyli potrafił na podstawie własnej wiedzy dojść do rozwikłania jakiegoś problemu, a nie skopiował tak naprawdę czyjś problem, czyjeś rozwiązanie. Pamiętaj o tym, bo to nie jest bycie matematykiem, uczenie się matematyki nie polega na kopiuj wklej, co jest dosyć popularne w liceum i w szkole podstawowej, tylko polega na tym rozważaniu, na zmianie tego toku myślenia, czyli po prostu ty masz dojść do czegoś, po prostu do jakichś wniosków na podstawie na bazowej teorii, którą poznajesz, której jesteś uczony. Więc jeżeli ty totalnie od tego uciekasz, to warto się zastanowić nad tym, czy ten czas na tę chwilę jest dobry dla ciebie, żeby te studia rozpocząć, albo żeby myśleć o tym, czy nie warto na przykład albo rozpocząć innych studiów, gdzie jest dużo matematyki, albo na przykład zrobić sobie rok przerwy i skupić się właśnie na badaniu, na przykład wziąć sobie takiego Fichtenholza i sobie zacząć tę teorię zgłębiać. I to naprawdę jest pomocne. Poza tym ta teoria będzie dotyczyła nie tylko jednego przedmiotu, tylko naraz tak naprawdę trzech, bo w każdym semestrze macie najpierw algebrę liniową, teorię mnogości, logikę i teorię mnogości oraz analizę matematyczną. No i naraz będziecie bombardowani różnymi teoretycznymi rzeczami z tych właśnie trzech przedmiotów. Więc warto tutaj, warto tu rozważyć swój związek, swoją relację właśnie z teorią, bo tak naprawdę ona będzie z Wami od początku do końca tych studiów.
Kolejną ciekawą rzeczą, o której wielu studentów, kandydatów na studia nie wie, nie bierze pod uwagę, jest to, że im wyżej w rankingu, tym ciekawsze zadania. Chodzi oczywiście o uczelnię. Często spotykam na zajęciach na co dzień osoby, które <clears throat> przychodzą do mnie i mówią: ojejku, oni w ogóle mają jakieś dziwne wymagania od nas, oni myślą, że my wszystko wiemy. Moi drodzy, sprawa wygląda w taki sposób, że jeżeli wy zdaliście dobrze maturę, to nie oznacza, że wy umiecie dobrze matematykę. Wy po prostu jesteście dobrzy w zapamiętywaniu i analizowaniu schematów. Natomiast to nie znaczy, że wy w ogóle umiecie matematykę i macie jakby predyspozycję do tego. To, w jaki sposób będziecie uczyć się na studiach, to w jaki sposób to trafi do Was lub nie, to będzie świadczyło o tym, czy Wy macie predyspozycję do uczenia się matematyki. I często my, kiedy zdamy bardzo dobrze maturę z podstawy i z rozszerzenia i dostaniemy się na przykład na uczelnię z rankingu, która jest na przykład na pierwszych dwóch, trzech miejscach, cieszymy się, uważamy, że o, dostałam się fajnie, prawda? Ale nie bierzemy pod uwagę tego, że tam te wymagania będą jeszcze ciekawsze, czyli pakujemy się tak naprawdę w taką sytuację, że często totalnie nie wiemy, czym jest matematyka na studiach, prawda, że nie wiemy, z czym to się wiąże, a po drugie my naprawdę jakby nie mamy świadomości tego, że wtedy te uczelnie, ponieważ ten ranking skądś wynika, te uczelnie też proponują ciekawsze zadania dla studentów. I to skąd to wynika? Bo też chciałabym Wam uświadomić, że jeżeli Wy się chcecie dostać na jakąś uczelnię z wyższych miejsc, to pamiętajcie, że tak naprawdę Wy studiujecie, bo chcecie. Czyli jeżeli Wy studiujecie, bo chcecie, to oznacza, że to jest Wasza pasja, czyli Wy się tym interesujecie dogłębnie wcześniej, a nie, że tylko zdaliście dobrze maturę. Dlatego kiedyś były egzaminy wstępne i to była fajna sprawa, ponieważ uczelnia mogła zobaczyć, czy faktycznie ci kandydaci, oni rozumieją w ogóle to, co liczą, czy to jest tylko jakiś schemat wyćwiczony, który, prawda, zrobiłam tyle arkuszy i tyle zadań, że po prostu się wyćwiczyłam w tych zadaniach. No i właśnie, no i generalnie jeżeli Wy się pasjonujecie nie tylko praktyką, ale też teorią, no to chcecie to kontynuować u profesorów, którzy się też tym pasjonują. No i na tym polega studiowanie matematyki, ale nie tylko fizyki, chemii i tak dalej. No i my zagubiliśmy troszeczkę sens studiów. Nie ma co tutaj dużo ukrywać. Wydaje nam się, że to jest jakiś obowiązek, że idziemy, prawda, po liceum czy tam po technikum na studia, a tak do końca nie jest. Ty idziesz na studia, bo ty się jakby dodatkowo głębiej interesujesz danym przedmiotem, a nie dlatego, że po prostu jesteś dobry z czegoś i idziesz, bo po prostu wszyscy idą. I jeżeli sobie to uświadomicie, to powinno dotrzeć do Was właśnie to, dlaczego tak to wygląda. I to nie jest, żeby Was dobić, tylko dlatego, że Wy już na starcie w październiku powinniście wykazać jakby głębsze zainteresowanie. Tam na studiach to nie jest tak, że Wy dostaniecie na przykład listę i ktoś Wam powie, teraz sięgnijcie do tej książki, do tej książki, do tej. Nie, to już jest praca indywidualna. I często widzę, jak bardzo studenci gubią się, zwłaszcza w pierwszym semestrze. No i im wyżej w rankingu jest uczelnia, tym te ciekawsze zadania, te wymagania są naprawdę duże. Do tego stopnia, że często jedno zadanie, które rozwiązujecie, zajmuje Wam na przykład od 4 do 8 godzin albo i dłużej. Czyli dostajecie listę na przykład z 20 zadaniami na cały tydzień, no i musicie to rozwiązać. I to nie jest tak, że Wy znajdziecie podpowiedzi w internecie, bo to też to nie o to chodzi, ale Wy macie się na podstawie teorii, znajomości, na podstawie poszukiwań wykazać tym, że Wy jesteście w stanie jakby dojść do tych rozwiązań, bo to nie jest tak, że Wy macie się nauczyć na tych studiach kolejnych schematów, żeby rozwiązać zadania. Nie, ja też uczulam na to, to nie o to chodzi, że Wy po prostu będziecie całe życie uczeni z matematyki, tylko żeby policzyć to, to trzeba zrobić to. Nie, Wy macie właśnie wejść na taki etap, gdy Wy czytacie definicję, nigdy nie rozwiązywaliście zadania, jesteście w stanie rozważyć to, zgłębić i rozwiązać to zadanie. No i żeby to zrobić, no to trzeba od czegoś zacząć i przede wszystkim trzeba zacząć swój pakt przyjaźni z teorią. No i niestety tutaj, jeżeli Wy jakby macie wyobrażenie totalnie inne i widzicie, że totalnie nie czujecie się w ogóle w dowodach, jakichś twierdzeniach, wykazywaniach, analizowaniach, to naprawdę zachęcam ponownie do przemyślenia tego, czy chcecie studiować tę matematykę, czy nie. Wielokrotnie wspominałam już o tym, co jest tutaj napisane teraz na tablicy, czyli że internet to nie wszystko. Ja rozumiem, że w dobie, kiedy praktycznie rodzimy się już z telefonem i z internetem, jest to troszeczkę może nie do końca akceptowalne i książka jest czymś, do czego sięgamy w jakiejś ostateczności. Natomiast jeżeli chcecie studiować matematykę, to musicie też wiedzieć, że czasami trzeba będzie przejść do biblioteki, czasami będzie spędzić tam kilka godzin, bo to będzie miejsce, gdzie będziecie mieli w jednym czasie dostęp do ogromnej ilości skarbnicy wiedzy, która może Wam pomóc ruszyć jakiś podpunkt zadania albo zadanie, albo pomoże Wam znaleźć coś, co pomoże zakliknąć po prostu w zgłębianiu jakiegoś zagadnienia. I to też jest właśnie fajne, że bardzo mało osób kojarzy to studiowanie matematyki ze zgłębianiem jej. Wy myślicie troszeczkę, że mam zadanie, rozwiązać je, koniec, uf, idę do domu, prawda? Nie, to jest to, że wy tym troszeczkę żyjecie. Tak jak niektórzy mówią, że nie ma tego życia, ale jest fajnie. Nie ma w ogóle jakby prywatnego życia, bo cały czas siedzimy i zgłębiamy matematykę. No i jeżeli ty wiesz, że to nie dla ciebie, że ty nie potrafisz usiąść i na przykład nie starcza ci cierpliwości na to, żeby zgłębiać jakiś problem, jedno zadanie wiele godzin, bo już chcesz mieć rozwiązanie, już po prostu chcesz, no to to też nie do końca są studia dla ciebie.
I tak jak tu napisałam, internet to nie wszystko. To nie jest tak, znaczy ja często, bardzo często już mówiłam o tym wcześniej w tym filmie, słyszę od studentów, że nie znam, nie mogę tego znaleźć w internecie. Ja mówię, no dobrze, ale internet to nie wszystko. Trzeba ruszyć, że tak powiem, 4 litery, pójść do biblioteki, do odpowiedniego działu i tam poszukać, może znajdziesz coś fajnego. Weź zbiór zadań, który jest polecany na ten wykład czy na te ćwiczenia i on nie jest polecany dlatego, że ktoś jest stary i po prostu poleca książki, tylko on jest polecany dlatego, że faktycznie znajdziesz tam różne ciekawe i pomocne rzeczy. Dlatego tu powtórzę, jeżeli masz z tym problem i jakby nie widzisz siebie totalnie korzystającą czy korzystającego z książki, jest to dla ciebie coś totalnie abstrakcyjnego, to też przemyśl to. Może warto zrobić sobie właśnie przerwę i wczuć się w te studia, albo pójść, tak jak mówiłam, studiować coś, co ma dużo matematyki i tam na przykład taka mała dygresja, jeżeli wy chcecie, na przykład wy po prostu lubicie matematykę, ale nie do końca lubicie tą teorię, no to możecie wybrać sobie jakiś kierunek, na którym jest po prostu sporo matematyki. I wtedy tam się bardziej skupia na tych aspektach praktycznych i faktycznie można w internecie dużo więcej znaleźć. Natomiast jeżeli chcecie iść studiować czystą matematykę, no to tu faktycznie trzeba troszeczkę inaczej podejść do tego i no, zaprzyjaźniać się nie tylko z teorią, ale też z książkami i zmienić troszeczkę jakby system uczenia. To jest bardzo ważne też właśnie, żeby tutaj nie wszystkie metody, które stosowaliście w liceum, będą tutaj w nauce na studiach matematycznych działały. I na koniec, moi drodzy, taki czwarty aspekt, który fajnie, żebyście mieli świadomość tego, ponieważ czasami pytacie mnie, po co to, po co to, po co to. Studiowanie matematyki ma rozwijać Twój umysł. Oczywiście, że matematyka ma mnóstwo zastosowań, naprawdę w każdej dziedzinie praktycznie, ale takie studiowanie w takiej formie ma przede wszystkim rozwijać Twój umysł pod kątem właśnie takim analitycznym, logicznym. I dlaczego to mówię? Bo naprawdę słyszę, ile osób ma pretensje, dosłownie, idą studiować matematykę i mają pretensje o to, że jest tak, a nie inaczej. I na przykład coś jest napisane bardziej lub mniej zrozumiałym językiem, ale właśnie to wszystko jest po to, żeby rozwijać Ciebie. Jeżeli Ty decydujesz się na takie studia, no to jakby decydujesz się, jak to się mówi, na wszystkie reguły tej gry i po prostu idziesz w to. I albo to zakliknie z Tobą, albo nie. Natomiast no, pamiętaj o tym, że to ma po prostu Ciebie rozwijać. Ja często przytaczam taką historię, kiedy będąc na drugim lub trzecim roku studiów zapytaliśmy się naszego pana od topologii, po co w ogóle nam ta matematyka, po co jest ona?
No i on nam odpowiedział, że w gruncie rzeczy właśnie to jest po to, żeby rozwijać swój umysł, że to nie jest tylko tak, że oczywiście, tak jak mówiłam, ma mnóstwo zastosowań w informatyce, fizyce, chemii, biologii, ekonomii, ale tak głębokie analizowanie i obcowanie z matematyką jest głównie po to, żebyś się rozwijał. I ja często widzę u wielu studentów, którzy właśnie podejmują studia, gdzie jest matematyka, nie tylko same matematyczne, widzę po paru miesiącach już totalnie inny sposób myślenia, totalny sposób, inny sposób interpretowania różnych rzeczy i to właśnie dzięki matematyce. I uwierzcie mi, że to się przydaje bardzo w życiu, chociaż ja wiem, że większość z Was nie uwierzy do końca, ale to się przydaje w życiu, kiedy Ty jesteś w stanie powiązać pewne rzeczy, kiedy Twój umysł jest skupiony, a nie rozproszony wszędzie, naprawdę jest to fajna sprawa. Poza tym zdradzę Wam, że wielu absolwentów pisze do mnie właśnie tutaj na maila i donoszą, że zostali zatrudnieni w korporacjach, ponieważ tam tacy ludzie są pożądani. Osoby, które cierpliwie i wytrwale potrafią pracować nad jakimś problemem, potrafią być skupieni długo, oni są tam naprawdę pożądani. A myślę, że część z Was może zauważyć, że takich osób jest coraz mniej, bo jest jakiś większy problem właśnie i z cierpliwością, i ze skupieniem. Dlatego te studia pod tym względem to akurat wymagają tego bardzo, bardzo mocno. No więc jeżeli Ty chcesz przede wszystkim zaprzyjaźnić się z teorią, następnie chcesz poznać i rozwiązywać, zgłębiać wiele ciekawych zadań. Poza tym nie boisz się książek i chcesz rozwijać swój umysł, to zachęcam Cię do studiowania matematyki. W przeciwnym wypadku, jeżeli z którymś z tych podpunktów poczułeś opór, zastanów się chwilę. To nie jest tak, że ja mówię nigdy nie studiuj, nie próbuj. Nie. Tylko chodzi o to, żebyś miał świadomość, na co się piszesz. I jeżeli naprawdę któraś z tych elementów bardzo mocno Cię boli, to warto obserwować go, kiedy zaczniesz te studia i zobaczyć, czy Ty się męczysz, totalnie się męczysz na tych studiach, czy to chociaż trochę sprawia Tobie przyjemność. Bo wiecie, szkoda męczyć się przez parę lat na jednym kierunku, dzień w dzień, prawda, mieć tylko stres, strach i tak dalej, i tak dalej. To jest zbyt piękny przedmiot, żeby się męczyć przy studiowaniu niego, uwierzcie mi. Warto wtedy wybrać jakby coś pochodnego, ale troszeczkę jakby pod innym kątem. Gdybyś jednakowoż miał jakiekolwiek pytania, potrzebował pomocy, bo na przykład studiujesz już matematykę albo chciałbyś się dobrze przygotować do matury lub po prostu chciałbyś na przykład się przygotować dobrze do studiów, zachęcam do kontaktu mailowego. Prowadzę tego typu zajęcia, więc zapraszam. No i cóż, moi drodzy, dziękuję za to, że byłeś ze mną do końca. Życzę Tobie wszystkiego, co najlepsze i do usłyszenia.